Siema, z tej strony Arma i dostaliśmy dzisiaj nową aktualizację do C S A, w której dostaliśmy mini kolaborację pomiędzy Halo a C S-em. Mianowicie z okazji, że wydania tak de facto kolekcji Master Chief na Steamie, dostaliśmy pojemnik z naklejkami Halo Sticker Capsule oraz osoby, które mają Master Chief Collection i mają w niej już jakiś czas rozgrywki, dostaną Music Kita The Master Chief Collection Music Kit. Tutaj możecie zobaczyć mniej więcej, jak on brzmi, bardziej mam wrażenie usłyszeć. Myślę, jak najbardziej spoko Music Kit, acz nie powiem, w samej rozgrywce może bym go nie używał, jedynie bardziej na M V P i dźwięki tego typu. Co do F P S-ów, poprawiono F P S-y, bo zdarzało się, że z tego co rozumiem przynajmniej jakieś filmiki grały w tle, kiedy byliśmy w C S-ie, co zmniejszało nasze F P S-y. Na cache'u poprawiono minimalnie tekstury oraz problemy z widzialnością, obstawiam, że głównie ze względu na zielone skiny. Oraz na studio dodano dość dużo zmian, mianowicie pozmieniano trochę covery na bombsite A oraz B, pozmieniano minimalnie całą strefę mida, poprawiono oświetlenie na bombsite A, poprawiono także boosta na bombsite A oraz dodano nazwy miejscówek obok radaru, czyli teraz łatwiej po prostu będzie się tak de facto komunikować na tej mapie. Myślę, jak najbardziej spoko oraz poprawiono także miejsca, w których mogliśmy zgubić bombę, więc plus jeden. Przejdźmy teraz do gry i zobaczmy kapsułkę z naklejkami. A więc jak widzicie, jesteśmy już w grze i w kuponach mamy Halo Sticker Capsule. Jest ona po trzy siedemdziesiąt dziewięć, tak jak każda kapsułka. I tutaj macie pokazane naklejki, które możecie z niej wydropić. Myślę, że najciekawszą jest jak najbardziej ta. Tak, to jest autentycznie naklejka w tej grze i możecie sobie ją nakleić na broń, jak chcecie. Nie wiem, czemu byście chcieli, ale możecie. Moim zdaniem najlepiej wyglądają naklejki Killjoy, która ma naprawdę mega efekt holo. Przypomina mi on trochę efekt holo Vox Eminor z Katowic dwa tysiące czternaście. I wygląda to naprawdę, naprawdę ładnie, nie powiem. Co do pozostałych naklejek, mamy dużo naprawdę, mam wrażenie, spoko naklejek, takich jak Intimidator oraz naklejki Shift. Wszystkie naklejki Shift moim zdaniem wyglądają po prostu dobrze i jak najbardziej chciałbym wydropić jedną z nich, więc zakupmy sobie jedną kapsułkę i zobaczymy, co nam dropnie. Teraz zauważyłem tam jeszcze jedną kaps-, jedną naklejkę, która wygląda całkiem spoko, mianowicie Dirty Money. Huh. Mamy nawet logo Illuminati, czy coś w tym stylu. Logo Illuminati to raczej nie jest, ale nie grałem w Halo, więc będę udawał, że takie. Więc zobaczmy, co nam dropnie. Fajnie, jakbyśmy dostali jakieś holo. I zobaczymy. Obstawiam, że dostaniemy mister Chefa, a jednak nie, dostaniemy Chiefa. Okej, jak najbardziej jestem spoko zadowolony z tej naklejki. Wygląda całkiem ładnie. To by było z grubsza na tyle. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do wbicia na Discorda w opisie i do następnego. Cześć!